Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hollow Knight. Oczywiście witamy się znów ponownie w ulu. Czemu mi pad nie działa? O, pad zaczął działać. Witamy się znów ponownie w tym przepięknym ulu, w tej pięknej lokacji. Naprawdę jest ona śliczna i z tego, co wiem, nie tylko ja tak uważam. Dużo, dużo pisaliście, że również wam się ta lokacja bardzo podobała, jak wy sami ogrywaliście Hollow Knighta, no i się nie dziwię. Jestem na bieżąco tak naprawdę z komentarzami. Wiem, że tutaj w ulu dobrze kombinowałem w jednej rzeczy, że ja tam próbowałem Crystal Dashem się odbijać od ściany i do góry tam próbowałem double skokiem wskoczyć. Niestety odpuściłem to po jednej próbie, a podobno jest to dobry kierunek, także wracam się tak naprawdę teraz do tego miejsca w tym ulu i później będziemy działać dalej. Jestem na bieżąco z komentarzami, ale też od razu daję informację, że dzisiaj jest poniedziałek, jutro jest wtorek i przez te 2 dni zamierzam tryhardować Hollow Knighta ostro, powiem wam, bo po prostu zbliża się mój wyjazd do miasta rodzinnego i nie będzie mnie, no kurczę, z 6 chyba dni albo z 5, coś takiego i muszę wam nagrać spory zapas odcinków, a spory zapas odcinków to jest, no kurczę, żeby z 2 odcinki były dziennie, to z 10 odcinków na zapas plus jeszcze teraz na bieżąco, więc sami rozumiecie, jestem zmuszony trochę nagrać na zapas, dlatego też mogę się tak nie odnosić do wszystkich komentarzy. Ej, w ogóle ja nie wiem, czy ja chyba sobie nie wrócę teleportem do esencji, może to być szybsze. No idę szukać tej dziury, bo ja nie pamiętam mniej więcej, gdzie to jest na mapie, więc tak trochę na oko robię to. Wróćmy się tam, zobaczmy, no to na pewno jest gdzieś obok bossa, nie? Siemano, chcesz wygrać ręcznie malowany obraz z twojej ulubionej gry? To świetnie się składa, bo wystarczy, że zostawisz suba, łapkę w górę i komentarz, oznaczając 3 znajomych pod tym filmem z ciekawostkami z Dying Light. Testuję sobie nowy format, możliwe, że w przyszłości pojawi się więcej tego typu materiałów. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie. A losowanie odbędzie się spośród komentarzy 13 października na streamie, jakoś z wieczora, więc każdy zdąży wrócić ze szkoły, z pracy, cokolwiek. Więc śledź kanał, bo osoba wylosowana musi być na streamie i to potwierdzić. Jeżeli tego nie potwierdzi, tego nie zrobi, to losujemy kolejną osobę aż do skutku. A teraz zobaczcie, jakie to są piękności. Tutaj Hollow Knightik, Dark Soulsy czy Brotato, chociażby Gothic, nasz Bezi, ostatnio na streamach ogrywany, inne Dark Soulsy albo The Binding of Isaac. Oczywiście są do tego przykłady, ty wybierasz, z jakiej gry chcesz obraz. Tak tylko przypomnę jeszcze raz. A teraz zapraszam do oglądania dalej. Pozdro dla was. I pamiętam, że w lewo jest ten taki duży pokój z tymi takimi przeciwnikami, co bardzo ich nie lubię. O, tutaj już typ we mnie wjeżdża. Typ we mnie wjeżdża już. Natomiast ja bym sobie chciał tutaj dalej pójść, wiecie, o co chodzi. O, pyk, tutaj pyk, tutaj coś chłopaki skaczą, ale mnie to nie obchodzi, ja to po prostu chcę stąd uciec. I to będzie tutaj, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. Dostałem informację, że w ogóle amulet ten pod długie ostrze jest useless, nic nie robi to zbytnio. W sensie nie czuć tego, no i tak w sumie zresztą to samo powiedziałem, że jakoś nie czuć różnicy zbytnio. Czuć za to różnicę w attack speedzie, nie? W tym amulecie pod attack speed. I też dodatkowa informacja, jak nie mam miejsca na amulety i będę spamował jak powalony jeden amulet, to i tak on powinien się wcisnąć. To w ogóle jest poryte ostro. Będę to musiał spróbować, nie wiem, czy na tym odcinku, ale jak będę przy ławce, to spróbuję. I to jest tu, nie? I czemu ja nie jestem w stanie tam...
Ej, no po prostu nie jestem w stanie tam, kurczę, skoczyć. O! O! Ty, jednak jestem, żartowałem! Yo! Ciężko jest to wyczaić moment, kiedy on przestaje z tego Crystal Dasha, kończy mu się animacja i akurat double skok zrobić, nie? Podobno ma w ogóle ul pęknąć na pół, ja nie wiem, ile w tym prawdy było, ale wjeżdżam tu. Jak to wygląda teraz na mapie? No mnie tutaj nie ma, dosłownie, nie było mnie tutaj nigdy, więc tutaj teraz każdą ścianę muszę... A, to tylko robaczek. Tylko i aż w sumie, bo tych robaczków tam jest sporo już znalezionych kolejnych, sporo pieniędzy na nas czeka. Pieniądze się przydadzą. O, do Dirtmouth wrócę. Wrócę do Dirtmouth, oddać jej kruchy klejnot i oddając kruchy klejnot tak naprawdę zagwarantuję sobie to, że będę... Znaczy zagwarantuję. Po prostu będę mógł zacząć robić Grima powoli, bo dostałem też info, że Grima robić nie mogę. Znaczy mogę zrobić go zawsze, ale jeżeli go zrobię, to nie będę mógł już tych kruchych amuletów zrobić na stałe. A chciałbym to zrobić. Chciałbym po prostu mieć ten save'ik wymaksowany jak najbardziej mogę, więc oczywiście postaram się to zrobić. W sumie od ławki to ja zaczynałem odcinek, nie? Od ławki zaczynałem odcinek i nie pomyślał człowiek o tym, żeby kurde porobić sobie tam te wszystkie amulety i nie amulety, no. Chociażby mogłem sobie amulety pod geo zarzucić, bo ja teraz mam amulety pod kurde, pod mocny DPS, no mam attack speed włączony, nie? Przecież ja z tym bossem walczyłem ostatnio. O, się we mnie wjebał. O, to skurwysyn. Zostaw mnie. Zostaw mnie! Ile można, halo, oni mnie tak walą po dupie tu. Przerąbany jest to nul. Ciężki. A ja długo nie grałem. Tu jest w ogóle ławka. Ja nie wiem, czy ja do tej ławki nie chcę pójść. A chcę pójść. Chcę pójść do tej ławki, czemu nie? Oczywiście, że chcę. Ale zrobiłem runback ostry, nie? No ale przynajmniej dobra, rzecz odbębniona. Robaczek zdobyty. Robaczek zdobyty, moi drodzy. Dobra, długie ostrze wyrzucam. Szybkie cięcie też wyrzucam. Podobno od tego długiego ostrza znak dumy jest lepszy i wierzę, bo nawet większy jest koszt. Ale ja nie chcę dłuższego ostrza. Olewam na razie te dłuższe ostrze. Ja to wtedy wziąłem tak, żeby trochę wypełnić po prostu krew ulu. Złota bryła stworzona z cennego ulu, hartowanego nektaru z ula, leczy rany posiadacza, umożliwiając mu odzyskiwanie zdrowia bez skupiania dusz? Pierdziele, co? Jak leczy zdrowie? Czasowo? W sensie po prostu czas mija i jestem w stanie sobie leczyć? To by było dobre, bo wtedy będę miał kurde energię tylko pod jakieś spele, nie? Dobra, na razie to wyrzuć i tak, bo ja tutaj potrzebuję geosy, zbieramy dużo geosów, nadal to geos. Niezłomna zachłanność. Niezłomna siła cały czas jest. I teraz mam w ogóle... I patrz, i czy serio ja na przykład mogę to założyć? I jaki jest efekt tego przeładowania? Coś się dzieje złego? Ja mogę tak grać naprawdę? Przeładowany jestem. Nie wiem, co to znaczy, ale gram tak. Zobaczymy, o co z tym chodzi. Jak stracę zdrowie, to mam się sam leczyć. Ciekawe, czy to jest in time jakoś? Przetestuję sobie to.
Tym bardziej warto, bo kurde, to kosztuje aż 4, nie? A miałem slot akurat na 2. Ty, a gdyby... A może mam jeszcze jeden slot? Jeżeli mam jeszcze jeden slot, to bym sobie dał jeszcze coś takiego słabszego. W sensie coś za jeden po prostu. Po prostu wziąłbym sobie coś za jeden i wypełniłbym slot tą czwórką. Tylko pytanie, czy ja mam właśnie slot. Kurwa, te amulety odpalać, ja nigdy tego nie kumam. O co tu chodzi? Halo. Dobra, i weź to przeładuj out z tym. Mam jedno gniazdo jeszcze. I na przykład co jest za jeden? Chwała mistrza ostrzy. Wezmę sobie melodię larw i mam slota jeszcze. Szukałem czegoś za jeden i szczerze myślałem tylko nad sprintem albo melodią larw, bo ten zryw jest za dwa i nie mam nic takiego super za jeden jeszcze. Mam zbierający rój, który już jakby mam wyekwipowany. Tak samo niesforny kompas. Ciernie agonii są takie sobie, już kiedyś z nimi grałem. Herb obrońcy jest jakiś odór, whatever, jakby odór, co? Chwała mistrza ostrzy jest useless. Władca snów, a to? Nie, no też jest takie o. Też jest takie o. I teraz mogę to też założyć. Ja pierdzielę, ale to jest mocne. Ale to jest wykorzystanie solidne rzeczy. Jak ktoś na to wpadł, nie? Jak to, znaczy no w sumie na to trudno wpaść nie było, po prostu można było spamować jakieś rzeczy i chuj. I spamował i typ się zdziwił. Co ja gadam w ogóle? Nie wiem, nieważne. Pszczółki mnie teraz nie tykają, bo mam ten amulet. Pff. Pozdro 600. Ale kurwa, to będzie łatwa gra teraz, coś mi się wydaje, nie? Ostro łatwo będzie. Ty, nic mnie nie atakuje. O. Ty, i czekaj, i mam miodek, i mam miodek. I co, i serio się leczę? Ja pierdzielę, ja się leczę. Zobacz to. Jaka ładna animacja. I te kolejne serduszko też się samo wyleczy? Patrz, nie leczy się. Chyba że to serio jest bardzo czasowo ograniczone. Nie leczy się. No nie leczy się. Chyba że na przykład te, co dostanę, to mogę momentalnie jakby odnowić, ale that's all. Pójdę do szybkiej podróży. Tutaj do tramwajem najpierw i z szybkiej podróży skorzystam. No teraz się nie uleczyłem. Nie wiem, jak to działa jeszcze. Zaraz to jakoś rozkminię. A, w ogóle. Ja jestem tak naprawdę blisko Voidu. Ja w Voidzie mam do zrobienia jeszcze kilka rzeczy. Śmialiście się ze mnie, że znów, kurwa, pominąłem jakąś postać fabularną, bo się steleportowałem, nie? I nie powinienem się teleportować. I tam powinna być jakaś postać fabularna u góry. Dobra, mimo wszystko nadal skorzystam z szybkiego transportu. Dlaczego? No bo tam jest i tak ławka. Że ominąłem jakąś postać. Do góry się steleportowałem, do góry tego tunelu. Kurwa, ja nie umiem się dzisiaj wysłowić. Wybaczcie mi, muszę się trochę rozgrzać z nagrywaniem odcinków, nie? Teraz po streamach jestem trochę przeruchany. Za dużo gadania na raz.
Tutaj w ogóle 1800 esencji potrzebuję i coś się z nim stanie. Informacja oddana. To widzisz, nawet chłopie tutaj nie czytam nic z notatek, a wszystko pamiętam. Wszystko pamiętam. Po prostu muszę przejść obok danego miejsca, to od razu sobie przypominam. Stacja ukryta. Walę to. No i chodźmy do tego Dirtmouth. Chodźmy do tego Dirtmouth, oddam tam kruchy klejnot, będę wiedział, ile potrzebuję geosów i będę mógł sobie to zbierać powolutku, nie? Plus jeszcze mam tam jakieś itemy do sprzedawania, robaczki, więc tego naprawdę dużo nie potrzebujemy, żeby ten kruchy amulet zrobić i wtedy bez stresu będziemy mogli sobie uderzyć Grima. Zejście do tych ruin po co, to no zawsze wszystko jest o wiele prostsze. Ciekawe, czy tutaj coś się dzieje nowego u tych chłopaków. Okej. Dobra, no to ostatni amulet oddajemy. Opierdziel sobie. Przyniosłem ci jedzenie, pani bogini. Przyniosłem ci jedzonko. Aha, muszę go założyć. Okej. Muszę go założyć, no dobrze. Przeładowany, jak to świruje tu. Dobra, to niezłomna siła i niezłomna zachłanność na razie wyrzucę i wezmę wrażliwe serce. No to jest jedno życie więcej. Pewnie z tego nie skorzystam. Ale tak jak mówię, może jakiś achievement jest za ulepszenie wszystkich tych kruchów. Nie wiem. Wrażliwe serce, tak. Ach, ach, co za zapach. Ulala, jak pachnie ładnie. Mniam, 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 mniam. Mniam, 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 mniam. No i ile? Ile pieniążka? Ile ja płaciłem wcześniej? 15 tysięcy, nie?
Nosla?
A wcześniej 9? A tu 12. Okej. Not bad. Not bad. Not bad. Dobrze.
Nosla?
No na razie nie. A ile ja posiadam przedmiotów do sprzedania? 2400. I pewnie w robakach są z 2000, no więc jeszcze połowę potrzebuję uzbierać. No kurde, z 6000 potrzebuję uzbierać. Muszę przyznać, że nie dawałem jej większych szans na przetrwanie. Sprawia wrażenie oczarowanej swoim wybawcą, ponoć jakiegoś rodzaju szybkim jest błyskawicowanie, który... Aha, to cały czas jest ta babeczka, co ja tam to Bretta. Bretta cały czas tutaj nawija o mnie, widzicie. O patrz, a teraz na przykład niezłomnej siły założyć nie mogę, bo źle to poukładałem. Muszę zrobić tak, niezłomna siła i dopiero teraz spamować. Ja pierdzielę, fajne.
Dobra, chodźmy do tego Voidu. Chodźmy do tego Voidu. Zobaczmy, czy mogę coś tam jeszcze więcej zrobić. To raczej będą szybkie jakieś takie rzeczy do odbębnienia. W pomieszczeniu, gdzie nie wiedziałem totalnie, co zrobić, powinienem chyba użyć jakiegoś zaklęcia do góry uderzającego. Też mieliście bekę ze mnie, że nie wiem, o co tam chodzi, że coś powinno mi to przypominać, a mi to nic nie przypominało. Może kurde te duszki rzeczywiście to? Może to, nie? Ale to w tamtym momencie to było dla mnie jakoś totalnie, nie wiem, nie do ogarnięcia. Ukryta stacja. No i będzie najszybciej. Jestem ciekawy, czy ta postać fabularna nadal tutaj będzie, bo jak nie, to trochę człowiek stracił, widzicie. Znaczy ja nawet nie wiem, co straciłem, może sobie później nadrobię na jakimś filmikiem czy coś. Bo już dwie postacie fabularne pominąłem niechcący jakoś. No i dobra, i wjeżdżamy w dół. I czy tu będzie jakaś postać fabularna? Jeżeli nie, to fuck up. To fuck up. Nie, to już było gadane. Kurczę, chyba jej nie ma. No to pominąłem. Ewentualnie może chodziło o tamte drzwi, te niebieskie, nie? Tutaj. Oj, nie tutaj. Kurczę blade. Kurde, ten miodek to mi tylko jedno serduszko chyba na raz może zrobić i tylko te, co straciłem je niedawno. Aha, to w ogóle zepsułem. Bo uleczyłem te serduszko, które by się samo uleczyło. Okej. No to postaci fabularnej nie ma. Będę musiał się jakoś to nadrobić kiedyś. Okej, żyję. Może tutaj jest ta postać fabularna. Nie? Może tam u góry. Tylko ja tam... Nie wiem, czy ja tam doskoczę. Ja pierdolę, nie doskoczyłem. Dobra, chuj, to idziemy na sam dół już. Okej. I tutaj powinienem użyć zaklęcia do góry jakiegoś. Zobaczmy, o co tu chodzi. Może to chodzi rzeczywiście o ten spell, że po prostu jest podobna grafika. Podobna grafika tych wszystkich czaszek, nie? Bo tutaj też są to takie czaszki i jak ja robię to... Bez kitu to jest podobne. O kurwa mać. Bez kitu. Ja. Dobra, jestem jakiś naładowany potężną siłą, nie? Okej, czyli po prostu ulepszenie tego spella. Rzeczywiście to jest ostatni spell, jaki nam został do ulepszenia, nie? Czy nie? Jeszcze nie mam ulepszonego tego spella w dół. No. Krzyk otchłani. No po prostu to jest ulepszone pewnie, nic to się nie różni jakoś. No, jest to bardziej szersze. Nie mam ulepszonego jeszcze zaklęcia w dół, nie? No nie mam. Chyba że to jest ulepszone? Już nie pamiętam sam. A to nie będzie tutaj napisane mi w postaci?
Pędzące cięcie potem... Nie, to nie to. Mam ulepszone wszystko. Wszystko jest na czarno. No to mam każde spell ulepszone. Let's go. Może teraz postać fabularna się pojawi, jak górą powskakuje? Proszę. I tak muszę powskakiwać, bo moja teleportacja to prowadzi mnie do ula, a nie chcę już do ula iść. O, mam, jestem tu. No, nic się nie dzieje, kurde. A może ostrze snów? Nie, no bez jaj. Nic nie mogę zrobić. I nie ma tu żadnej postaci. Niestety nikogo nie ma. Ajajaj, unlucky. Mega unlucky, co? Ty dobra, szczerze mówiąc, chyba spróbuję sobie tego ulepszonego bossa zrobić. Tylko nie wiem właśnie, czy tego, czy innego. Bo próbowałem kiedyś innego robić, nie? Maksowałem tak naprawdę tego. Ale może tutaj sobie pomaksujemy tego bossa? Spróbuję. Bardzo możliwe, że w takim razie będę trochę rage'ował dzisiaj. Ja nie spodziewałem się tego, no ale nic. Zobaczymy, o co z nim chodzi. Z chłopakiem. Popróbujemy się z nim powalić, myślę. I przede wszystkim od razu tam zrobię portal z duszami. O nie, co ja zrobiłem? Chociaż nie, ja tam nie potrzebuję chyba portalu z duszami. Ja tam nie potrzebuję chyba portalu z duszami. Bo przecież jak ja tam wchodzę do snu, to ja nie tracę jakby... Nic nie tracę, nie? Więc ja tam mogę robić to w nieskończoność chyba. To więc to jest po prostu takie challenge'owe bardzo. Zobaczymy, jaka nagroda. Jak miałbym zgadywać, to esencję, bo to jest boss ze snami związany, więc pewnie esencja. Na co w sumie nie będę narzekał, bo trochę tych esencji potrzebujemy. I 1500, i 1800. Jest jeszcze jeden boss stricte pod esencję, co wiem, że na pewno dostanę esencję w Grzybowej Krainie. No i dobra, i jestem. I teraz walę stało i przenoszę się do snu rzeczywiście i mogę to robić w nieskończoność, nie? No to kurde, dawaj, no to popróbujemy. Popróbujemy. Nie pamiętam, jak się z nim walczyło, ale on chyba nie był zbyt trudny. Ja pamiętam, że go raczej za pierwszym razem pokonałem. Chociaż tamtego bossa, z którym się tak męczyłem, też pokonałem za pierwszym razem, a jego ulepszona wersja, no to była mocno odklejona. Okej. Kurde, tutaj te dojście do niego to jest cięższe chyba, nie? A, ja w ogóle mam kurwa klejnoty pod geosy, nie? No to chuj. Jak coś, to bez kitu mam klejnoty pod geosy. I on bije po dwa, czy mi się wydaje? On bije chyba po dwa. On chyba bije po dwa. No, żeby to miało ręce i nogi, to ja muszę wrócić i klejnoty poulepszać, nie? Próbuję jeszcze kilka razy bez tego, ale realnie raczej będę musiał niestety po te amulety pójść. Nie wiem, szybkie ostrze pewnie i może też ulepszone zaklęcia. I muszę też obczaić jakiś patent, żeby właśnie to jakoś sensowniej spadać. No chociażby tak, nie? O, no jakoś zawsze szybciej to będzie lepiej. Gitara. Dobra, jeszcze raz próbujemy. Chodź tu, kurwa, gnoju.
O kurwa no. Ciężko jest to I bez kitu mnie bije za dwa, albo mi się wydaje. Naprawdę on bije za dwa, tak? Czy to przez ten miodek mi jakoś dziwnie się gra z nim? Nie wiem, idę do ławki. Może ten miodek mi coś psuje. Albo on naprawdę za dwa bije. Jak on bije za dwa, to to jest poryte. Kurewsko to jest poryte. Jestem przeładowany i tak, więc... Dobra, no to wyrzucam to. Wyrzucam to. Niezłomną siłę zostawiam. Zachłanność wyrzucam. Wyrzucę krew ulu jak na razie. I wjeżdżam w takim razie w szybkie cięcie. Ale może zaraz? Że zaraz to szybkie cięcie. I kompasu też nie potrzebuję. A gdzie jest to od speli? Nie, potrzebuję większe obrażenia. Zwiększam moc zaklęć. Tego potrzebuję do szczęścia. Potrzebuję szybkie cięcie i już nie mam slotów. Słabo. Może bez tego jednak? Szybkie cięcie. Co by tu dać jeszcze? Coś za dwa. Krzepka skorupa. Kurczę, może dawaj krzepką skorupę i krew ulu. Okej. Coś takiego? Może? Może to uda się? Trzeba pamiętać, że ja mam ulepszone ostrze 3 razy plus amulet zwiększający obrażenia, więc mój główny damage dealer to powinno być rzeczywiście ostrze. Zaklęciem sobie mogę od czasu do czasu tam uderzyć, ale głównie powinienem się skupić na ostrzu, uważam. Kurwa mać. Ale warzywo. Nie. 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 Przynajmniej przed walką się leczę do fulla. Tankuj go, kurwę. Dawaj go do końca. O ty kurwa, co to było? Nie, ten skill! Ja nie wiem, czy on naprawdę mi za dwa uderza? I ginę, nie? I momentalnie ginę. Za dwa mnie uderza. Ty, ten amulet z ulem jest jakiś rozpierdolony. On kurwa sprawia, że ja dostaję każdy hit za dwa, ale jedno serduszko może mi się uleczyć. Jaki to ma sens? Jaki to ma sens? Realnie. To tak jakbym dostał po prostu jeden hit. Wychodzi, overall. To jest bez sensu, kurwa. Po chuj ja z tym gram. Muszę coś innego tutaj dać, sensowniejszego. Ty, może rzeczywiście wezmę to pod zaklęcia i tyle? Gdzie to było? Kamień szamana. Tak wjeżdżam, zobaczymy. Kurwa, ten ul to scam jak chuj, naprawdę. I to 4 kosztuje? Jaki sens jest tego używania? W jakim momencie to się przydaje? Aha.
To przeładowanie sprawia, że ja dostaję po dwa obrażenia. Czy mi się kurwa wydaje już, bo ja nie wiem. To przeładowanie to sprawia? Jeżeli tak, to jebać to przeładowanie. Ja pierdolę, to przeładowanie to sprawia. To nie ma sensu z tym grać. Jebać to przeładowanie. A przynajmniej na takich bossach. Kurde, dobra, to ten ul nie jest taki zły, ale no jak jestem przeładowany, to on totalnie traci sens. Jakikolwiek. Jakikolwiek sens traci. Bo sumarycznie i tak dostaję jedno obrażenie, nie? Jestem na minusie po dostaniu hita. Dobra, teraz może będzie trochę prościej, no mogę więcej uderzeń otrzymać na mordę. Ja pierdolę, ja tyle razy spadam stąd i nie mogę do tego bossa nawet dojść. Kurwa gnoju, jebańcu ty. Patrz. Nie. Kurwa, to druga faza, byłem tak blisko i chuj, i dętka. Jebać policję, nie? Zginę. Czy? Co? Niestety. Dobra, no było najbliżej. Do końca, kurwa. Do końca walimy, kurwa. Ty, wystarczy, że po prostu zbiegam max prawo i cały czas tutaj będę, chyba. No tankuję, kurwa. Pa, co się dzieje? Pa! Spamuję, spamuję, kurwa. Do końca. Nie, no kurwa. Ty! Co? Dwa razy go zestagerowałem! Ja myślałem, że to już będzie koniec. Tak go, kurwa, tam zaspamiłem. Tak go tam zaspamiłem, że to chuj. Ty, to jest taktyka na zaspamowanie gnoja. O nie, no normalnie się w niego wjebałem, jak chciałem. Ach! Zginę. Kurwa, a... Ty, dobra, ale on jest do jebnięcia na masełko. Masełko to jest, masełko to jest. Patrz, i drugi stagger, tak o.
Ach! Co jest jeszcze? Jak to kurwa jeszcze? Trzeci stagger był. Nie! Trzeci stagger był! Ile on ma życia? Ile on ma życia? Co jest? No nie no, ale coraz bliżej. <laughs> Kurde no. Trzeci stagger był już. Do czwartego staggera on się bić tak z nim? A teraz w ogóle mega miałem słaby start, a i tak dobrze poszło. Dostałem 3 serduszka na starcie, tak po prostu o, nie? A te starty miałem lepsze po prostu, o wiele. Ja pierdzielę. No to akurat warzywo straszne było. Zagrane. Nie, no to jest... Nie ma opcji, że to odpuszczę teraz. Zapomnę walki, jak teraz odpuszczę. A ja jestem po prostu, jestem w gazie, nie? Jestem w gazie. To jest taki skurwysyn. Mam go! Mam go! Ale to było dobre, kurwa! Woohoo! Let's go! Te duszki w ogóle jeszcze żyły po walce z nim. One powinny mnie teraz dojebać do końca, dosłownie, nie? Powinny po prostu dobić. <laughs> No. 30-40 minut z nim walczyłem jakoś. Nie wiem, ile wam tego realnie pokazałem, ale no. Fajna walka, wymagająca, ale łatwa bardzo do nauki.
Akceptuj. Co akceptuj? Co, po prostu dostanę esencję? Czy to o to chodzi? Oj tak. Rzeczywiście to o to chodzi. Ile? O kurwa, tyle? Dobra ekipa. To ja w takim razie w ogóle sobie mogę to odznaczyć już. Ej, cudownie. I w ogóle mogę sobie też to odznaczyć. Ej, cudownie. I idę z szybkim, szybkim transportem do krainy spoczynku. Zobaczyć, co jest za tę esencję, za 1500 esencji. I zaraz się zbliżymy w ogóle też do pułapu, kurczę blade, 1800 esencji i będę w stanie coś zrobić jeszcze w The Voidzie. Ej, podoba mi się ta walka. Coś czuję, że w kolejnych odcinkach... O kurwa, tutaj zgina. Że w kolejnych odcinkach pociśniemy chyba trochę tych walk. Pod esencję. Yo, fajne ci bossowie byli. Znaczy ci bossowie, ten boss. Ale będą inni też. Fajnie mi się teraz walczyło. I nie było to aż zbyt trudne, bo tamta walka z tamtym pierwszym takim bossem, jak ja miałem mieczyk chyba na +1 albo +2 max, raczej +1. No to bywało ciężko, nie? Teraz tego bossa na nowo będę musiał się nauczyć dosłownie. Ja z nim walczyłem, kurwa, nie wiem, z 20 godzin temu gry. In time. In time czasu gry. Bo tutaj nadal nic nie ma. Nie. Nic nadal nie ma. Pewnie kolejny boss w takim razie. Od 1800 esencji będzie jakiś do pokonania. Może nasz król? Hopie. Może to nasz król? Dobra, no to co? Szybka kraina spoczynku. Zobaczymy, o co tam biega. Może ten odcinek być trochę długi, ale spoko. Ja nie narzekam. Mam nadzieję, że wy też nie. Dzień dobry, panie pchło. Ach, wojowniku, wróciłeś, pozwól, że przyjrzę się twojemu ostrzu snów. Tak myślałem, ponad 1500 esencji. Ostrze snów jest bliskie, tak bliskie pełnego przebudzenia. Czyli to jeszcze nie będzie koniec. Dwa koła, czyżby? Kontynuuj swoją krucjatę, wojowniku. Nie wiem, co z tobą kieruje, ani co pcha cię naprzód, jednakże gdy już zbierzesz 1800 esencji, będę tutaj czekał. Czyli tyle samo, co tamten wojownik. Weź tę nagrodę, niechaj doda ci sił i pomoże zbierać esencję tego świata. Fragment maski! Jeszcze jeden fragment maski i mamy kolejne żyćko. Let's go. Dobra, moi drodzy, kończymy tutaj odcineczek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się standardowo jutro i codziennie. Zbliżamy się, moi drodzy, do końca serii. No i to tak powiem wam, solidnie się zbliżamy do końca serii. Dzięki wielkie. Zostawcie subawkę w górę, komentarz, jeżeli tu jeszcze jesteście. Jacyś nowi widzowie czy coś, to zostawcie po sobie. I co, i tyle. Kocham was, pozdro.